Spółka LOTOS Asfalt podpisała z konsorcjum 8 instytucji finansowych umowy kredytowe na finansowanie budowy instalacji w ramach projektu EFRA. Zgodnie z zawartymi umowami konsorcjum udzieli spółce kredytu inwestycyjnego w wysokości 432 milionów dolarów na sfinansowanie 70% wartości inwestycji oraz kredytu obrotowego w kwocie do 300 milionów złotych. Pozostała część nakładów na inwestycję sfinansowana będzie środkami własnymi koncernu.
Fantastyczne zadanie, świetna robota bardzo wielu ludzi. Myślę, że to można nawet powiedzieć, że to jest projekt trudniejszy w konstrukcji niż projekt 10+. To jest początek drogi, po zrealizowaniu której w tej części inwestycyjnej instalacje w zespolonym układzie rafinerii będą w pełni wykorzystane i dadzą efekt lepszy niż na dzisiaj zakładamy, tak jak osiągnęliśmy ten efekt na projekcie 10+.
Dla spółki LOTOS Asfalt to doskonała okazja do dynamicznego rozwoju.
Po zakończeniu EFRY za 3 lata spółka wejdzie na zupełnie inną płaszczyznę działania, na wyższy poziom. Będzie produkowała i sprzedawała produkty wysokomarżowe, jakimi są paliwa. Spółka będzie zarządzała dużo większym wolumenem, będzie budżet zdecydowanie o większej wartości, zysk o zdecydowanie większej wartości, dlatego także potrzeba lepszych technik zarządzania.
Jako PKO SA jesteśmy dumni, że możemy pracować przy tym projekcie, że możemy ten projekt zrealizować od strony finansowania. To jest ważny projekt, dlatego że po pierwsze kwota projektu 2,5 miliarda, po drugie przeznaczenie. Tutaj mówimy o inwestycji w prawdziwy polski przemysł, wzmocnienie siły produkcyjnej, a wiemy i o tym mogliśmy się przekonać w czasach kryzysu z początku roku 2008-2009, kiedy te państwa, które mają silny przemysł, zwyciężają. Także tutaj mówimy o prawdziwej inwestycji, środkach, które trafiają w dobre ręce, w ręce naszego klienta, grupy LOTOS. I tutaj jako PKO SA muszę powiedzieć, że naprawdę czujemy się dość komfortowo i inwestycje wspieramy.